Spotykamy się co miesiąc na tej narodowej zadumie i refleksji po tym strasznym poranku, który przeżyliśmy dziesiątego kwietnia. Ostatnio mówiłem o nadziei, o tym, co ta tragedia obudziła w nas Polakach. Dzisiaj chciałem, żebyśmy przeszli do trochę smutniejszej refleksji, żebyśmy połączyli ten poranek, tragiczny poranek dziesiątego kwietnia z nocą, porankiem trzynastego grudnia, które, który to właśnie będziemy wspominać za kilka dni. Czy te dwa wydarzenia mają ze sobą coś wspólnego? Czy można było je w jakiś sposób przewidzieć? I najważniejsze pytanie, czy jest jakaś wina po naszej stronie, że dochodzi do takich wydarzeń w naszej historii? trzynastego grudnia to był koniec tej, zdawało nam się, wolnej Polski, tego karnawału Solidarności, który rozpoczął się w sierpniu osiemdziesiątego roku. dziesiątego kwietnia to koniec tej, znowu zdawało nam się, wolnej Polski, która rozpoczęła się po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Czy dało się przewidzieć trzynastego kwiet-, trzynastego grudnia? Dzisiaj z perspektywy czasu doskonale wiemy, że było to wydarzenie doskonale zaplanowane i zorganizowane i źródła tego planu były w Moskwie, a wykonany został rękami junty Jaruzelskiego. Co do dziesiątego kwietnia śledztwo jeszcze trwa, ale zobaczmy, jak wszystko było przygotowane i jak szybko wszystko działo się po katastrofie. Już na uroczystościach żałobnych, kiedy żegnaliśmy parę prezydencką, naszą elitę, już stręczono nam przyjaźń polsko-rosyjską. dziewiątego maja pamiętamy to haniebne wydarzenie w Lublinie, kiedy arcybiskup Życiński wezwał Polaków, wezwał Lublinian do zapalania zniczy czerwonoarmistom. Wiemy, do czego to była przygrywka. Teraz Bronisław Komorowski zaprosił Jaruzelskiego do Rady Bezpieczeństwa Narodowego, by przygotować lepiej wizytę wschodniego imperatora. To wszystko układa się w logiczny ciąg zdarzeń.
A teraz pytanie najważniejsze i ostatnie. Czy jest w tym jakaś nasza wina? Ja sobie odpowiadam, że tak. Że Polacy są winni takim tragicznym obrotom w swojej historii. Jak nazwać tę naszą winę? Nazwałem ją naiwnością. Jesteśmy naprawdę naiwnym narodem. Dajemy się zwodzić, dajemy się zwodzić różnym fałszywym pasterzom. Zarówno w osiemdziesiątym roku, jak i po osiemdziesiątym dziewiątym roku daliśmy sobie wmówić, że ze złem można paktować, że oni dotrzymują jakichś umów, że są ludźmi, którzy nie przekroczą pewnej granicy. Ta naiwność bardzo drogo nas kosztowała. trzynastego grudnia rozpoczął się okres, za który, w czasie którego ponad sto osób elity patriotycznej narodu zapłaciło życiem, a naród pogrążył się w ciemnych czasach stanu wojennego. dziesiątego kwietnia znowu prawie setka naszej elity zginęła jednego dnia. Zbliżają się święta, czas końca roku. To jest naturalny czas do refleksji, do zastanowienia się nad naszą historią i nad naszą kondycją. Życzę Państwu i sobie przede wszystkim, żebyśmy ten czas wykorzystali do naprawdę głębokiej refleksji nad kondycją naszego narodu. Byśmy zrozumieli, że kompromis ze złem zawsze skończy się jego triumfem. Żebyśmy zrozumieli, że dla zła, fałszu, zaprzaństwa, zdrady nie ma przebaczenia, nie ma grubej kreski. Powinniśmy, jeśli chcemy jeszcze za naszego życia widzieć wolną, prawdziwie wolną Polskę, musimy zamiast grubej kreski dla zbrodni, fałszu i kłamstwa wprowadzić mądrość i jasne rozróżnienie na bohaterów i zdrajców, na kłamstwo i prawdę. Jeśli taka refleksja rzeczywiście wzbudzi się w narodzie, to będzie to godny owoc wyrosły na krwi przelanej pod Smoleńskiem. Dziękuję.
Nim kurz przysypie marną pamięć, pochłonie nas historii mrok, powinno zostać powiedziane: był taki rok, osiemdziesiąty drugi rok. Wiele polskich kwiatów rozkwitało już pod kasino maków, pąków białych róż, kwiatów co czerwieńsze były niźli krew, w wierszu i w piosence, i w okopów mgle, ale takie kwiaty, jakie kwitną tu, na warszawskim placu, to prawdziwy cud. Szpicle i armaty stoją przeciw nim, pałki, automaty, tresowane psy, nielegalne kwiaty, zakazany krzyż, co dnia wyrastają z betonowych płyt. Ludzie je składają, wierni sercom swym, co w nadziei trwają przeciw mocom złym. To najdroższe kwiaty, jakie widział świat. Można za nie płacić w celi parę lat. Można stracić zęby za goździki trzy, liczyć krwawe pręgi, długo łykać łzy takich drogich kwiatów. Co dzień świeży stos niosą warszawiacy, kiedy mija noc. Ciemna noc dla tamtych, dla nas jasny dzień. Z nami słońce prawdy, z nimi zdrady cień. Nielegalne kwiaty, zakazany krzyż, Co dnia wyrastają z betonowych płyt. Ludzie je składają, wierni sercom swym, co w nadziei trwają przeciw mocom złym. Niepodległe kwiaty, niezniszczalny krzyż, huczą gabinety i imperium drży. Śmieje się z komuny, nie lęka się wojska, nielegalny naród, zakazana Polska.